Cześć, mam na imię Marek, witam Was serdecznie na torze PitStop Gdańsk, e, największym torze gokartowym w Trójmieście, znajdującym się obok stadionu Polsat Plus Arena Gdańsk. E, Chciałem Wam dzisiaj przedstawić naszą flotę gokartów, która aktualnie liczy ponad sto sztuk. Tandem, czyli podwójny gokart włoskiej marki T B Kart, przeznaczony do kierowania przez osoby dorosłe oraz dla pasażerów niepełnoletnich lub osób niepełnosprawnych. Gokart podwójny wyróżnia to, że nie służy on do ścigania się na torze, z tego względu też nie ma u nas pomiaru czasu, lecz do nauki osób niepełnoletnich. Operowanie gazem i hamulcem leży po stronie osoby dorosłej, natomiast można współdzielić sterowanie kierownicą. W naszej flocie posiadamy również gokarty podwójne sterowane za pomocą manetek przy kierownicach, zastępujące pedały gazu i hamulca.